No to mamy komplet. Tak było. Naprawdę mnóstwo osób korzysta z tych słuchawek, czy to w wersji zwykłej, czy w wersji Pro. A tak jest. I gdyby ktoś mi wtedy powiedział, że po ponad trzech latach nagram film, gdzie omówione zostaną wszystkie modele słuchawek, jakie oferuje Apple, już nie wspominając nawet o tym, że będzie ich aż cztery, że to będzie cała rodzina słuchawek, no nie uwierzyłbym. Ale to było wczoraj, a teraz jest dziś. I taki film jest mi, tobie, nam i wam potrzebny, bo na pewno sporo osób zastanawia się, jaki model AirPodsów warto wziąć pod uwagę, a naprawdę każdy jest inny i każdy może was zarówno srogo zawieść, jak i pozytywnie zaskoczyć. Trzeba po prostu podejść do tego na chłodno i oprzeć decyzję na indywidualnych potrzebach. Co ważne, ten film skupia się tylko na moich doświadczeniach ze słuchawkami AirPods i tylko one będą stanowiły punkt odniesienia. Nie będę mówił o tym, co oferuje rynek, bo jeśli szukasz słuchawek najlepiej współpracujących z iPhone'em, to innego kierunku niż AirPodsy nie ma. Przynajmniej dopóki Apple montuje w nich na wyłączność własne chipy audio. W drugą stronę działa to tak samo. Masz telefon na Androidzie? Porzuć pomysł o ich zakupie, bo ani to się ze sobą dobrze nie komunikuje, ani nie wyciągniecie z takiego połączenia dźwięku o odpowiedniej jakości. A jakie są AirPodsy? Za drogie. Czy można je polubić? Można. A czy mają jakieś wady? Oczywiście, że mają, jak każda elektronika. A czy można się od nich uzależnić? Można. I to na tyle, że często nawet jakość oferowanego przez nie dźwięku czasami schodzi na dalszy plan, choć i to ma swoje granice. I właśnie ta ostatnia kwestia niech stanowi zaczyn do aktu numer jeden tego filmu, ale zanim on nastąpi, to powiem wam, co mnie ucieszy. Subik mnie ucieszy. Łapka w górę mnie ucieszy. O! I komentarz. Taki jakiś fajny. Też mnie bardzo ucieszy. To tak nawiasem.
Niedługo minie pięć lat od premiery tej generacji słuchawek, a pierwsza została pokazana w dwa tysiące szesnastym roku. To sporo i naprawdę, szczególnie dźwiękowo, bardzo to czuć. Kręcąc trzy lata temu ich recenzję, sam miałem przekonanie, że to dobra propozycja prawie dla każdego, bo ten produkt sam w sobie był bardzo, jakby to powiedzieć, taki bardzo łatwy, przystępny, szybki i po prostu intuicyjny. To wszystko powodowało, że naprawdę nakładałem bardzo duży filtr, czy wręcz takie różowe okulary na kwestię dźwięku, jaki oferowały. Wszystko jednak ma swoje granice i dziś, w tym filmie, po trzech latach, zmieniam front i rekomenduję, aby najtańsze AirPodsy w większości przypadków pominąć oraz zastanawia mnie, ile jeszcze czasu Apple będzie nas nimi raczyć. Kiedyś wybaczałem im przeciętne brzmienie, bo miałem szczerą frajdę z tego, jak się z nich korzysta, a dziś po odpaleniu dowolnego utworu stwierdzam, że czasy dźwięku rodem ze starych radyjek tranzystorowych powinniśmy mieć już za sobą i funkcjonalność tego nie broni. Wyobraźcie sobie tanie radyjko i to jeszcze nastawione na odbieranie fal długich. Tak w skrócie brzmią dwójki zestawione przede wszystkim ze swoimi następcami, modelem trzeciej generacji. W zasadzie to widzę tylko trzy sytuacje, w których mógłbym je polecić. Pierwsza dotyczy osób, które chcą po prostu poczuć, na czym polega to sprawne przełączanie się słuchawek między różnymi urządzeniami Apple bez pakowania się w koszty. Drugi scenariusz, już bardziej skupiony na dźwięku, gdzie mogę polecić je osobom, które słuchają więcej podcastów niż muzyki. Wtedy jeszcze się obronią. Natomiast w każdym innym scenariuszu, gdzie ważna zaczyna być muzyka albo filmy, ten model nie przystaje już do obecnych czasów i po prostu szkoda na niego waszych pieniędzy. A trzecia kwestia to ewentualnie prezent dla dziecka, ale raczej takiego, które nie ma obecnie żadnych słuchawek do telefonu i nie można go zaliczyć do zajawkowiczów w tym temacie. Jeśli wasze dziecko jest gadżeciarzem, to dwójki będą strzałem kulą w płot właśnie ze względu na ich słaby dźwięk. To klasyczny przykład przeciągania cyklu życia produktu, bazując już tylko na ekosystemie, sprawności oprogramowania i najniższej cenie spośród pozostałych modeli. Ale ta cena jest już całkowicie nieadekwatna, gdy pojawił się model nowy, który schedę po AirPods dwa powinien całkowicie przejąć. Oczywiście chodzi mi o trójki. Jeśli jednak już uprzecie się na zakup dwójek, to na pewno docenicie ich bardzo dobre wyprofilowanie, które jest kompatybilne z większością uszu, ale pamiętajcie, że ani one, ani etui nie są odporne na wilgoć, więc jeśli regularnie planujecie wystawiać przyszłe słuchawki na działanie na przykład deszczu, pomińcie je. Zatem dwójki tylko dla bardzo zdeterminowanych.
Nie tak dawno omawiałem trójki w jednym z filmów, więc przy okazji odsyłam Was do tamtego materiału, a tu rozwinę nieco kwestię ich pozycjonowania w ofercie. To powinny być teraz startowe AirPodsy i jeśli szukacie słuchawek, które nie będą głęboko wtykane do kanału słuchowego, bo nie lubicie, bo nie potrzebujecie i to chyba też istotne, chcecie trochę oszczędzić, zdecydowanie mogę je polecić. Swoją drogą trójki nie mają obecnie za bardzo konkurencji w swoim segmencie i nie chodzi mi tu o kategorię True Wireless, tylko o klasyczne słuchawki douszne, których nie mocuje się za pomocą dodatkowych silikonowych wkładek. Podobnych słuchawek, tak napakowanych funkcjami, w zasadzie nie znajdziecie. A to o tyle ważne, że naprawdę istnieje duża grupa osób, która po prostu taką konstrukcję woli. Ten model jest ogromnym przeskokiem w stosunku do dwójek i w zasadzie to on uzmysłowił mi, jak bardzo na siłę trzyma się te słuchawki w ofercie. Trójki wreszcie są w stanie zaznaczyć obecność basu w muzyce, czego absolutnie nie potrafi model najtańszy. Ponadto ostatnie testy połączenia z nimi Apple T V pokazały mi, że przy oglądaniu filmów czy koncertów z dużą ilością efektów dźwiękowych potrafią dać sporo frajdy. Obsługują dźwięk przestrzenny sprzężony ze śledzeniem głowy i właśnie pod kątem budowania tej przestrzeni w filmach mogę je postawić niemal na równi, zarówno z AirPods Pro, jak i Maxami. Dźwięk jest jedynie zauważalnie szczuplejszy, ale ma mnóstwo detali, nie jest pozbawiony głębi, pokazuje pozorne źródła dźwięku, a to daje efekt kinowy. Ponownie, dwójki nawet obok nich nie stały. Możecie się martwić kwestią ich dopasowania do kształtu ucha. I w sumie słusznie, bo to jednak kompletnie inna konstrukcja niż w modelu najtańszym. Raczej zaliczam się do osób z małymi uszami i z tego powodu trochę zwątpiłem, że będą mi pasować. Jednakże w pełnej recenzji wspomniałem, że ich wyważenie sprawia, że mimo permanentnego poczucia, że zaraz wypadną, one bez trwogi pewnie trzymają się w uchu i po czasie przestałem już zwracać na to uwagę. Ten model jest już odporny na wilgoć, więc śmiało można go zabrać na przeciągnięty deszczowy jogging, a każda ze słuchawek posiada funkcję lokalizowania w aplikacji Znajdź, choć nie tak precyzyjną jak w modelu Pro, gdzie odczyt jest pokazywany co do centymetra. Case nie ma też wbudowanego głośnika, więc lokalizację słuchawek można wykryć albo przez ten ogólny lokalizator, albo przez wygenerowanie dźwięku z samych słuchawek. Czy to jest skuteczne? Może przy tej okazji pokażę Wam, jak to brzmi w przypadku wszystkich modeli.
W zasadzie tylko AirPods Pro dwa dzięki dedykowanemu głośnikowi w etui można skutecznie odszukać, nawet jeśli są gdzieś tam skitrane w torbie lub kurtce. No, ewentualnie jeszcze Maxy, przez to, że nie są szczelnie zamknięte w pokrowcu oraz mają duże przetworniki, przez co są w stanie głośniej zasygnalizować swoją obecność. Czy brak tłumienia hałasu w tych słuchawkach jest problemem? Nie, ale tylko jeśli podejmujesz decyzję mając świadomość tego braku. Z moich dotychczasowych obserwacji wynika, że A N C nie jest game changerem, choć oczywiście w pojedynczych sytuacjach się przydaje. Samolot, komunikacja miejska, czy czasami podczas pracy w open space. Nawet na swoim przykładzie mogę stwierdzić, że w Pro dwójkach korzystam z niego rzadko, a miażdżącą przewagę ma u mnie tryb transparentny, czyli tak zwany tryb kontaktu, który w przypadku modelu trzy no mamy niejako w standardzie, tylko w trybie pasywnym. Podsumowując sekcję poświęconą trójkom, mogę polecić je zdecydowanie największej ilości osób. Jedynym warunkiem jest upolowanie ich w jakiejś rozsądniejszej cenie, bo mając perspektywę wydania na nie dziewięćset złotych, sugeruję dopłacić do modelu Pro dwa, który bardzo często jest na promocjach i różnica wtedy jest po prostu zbyt mała. Natomiast siedemset złotych i mniej będzie uczciwą ceną za ten model i uważam, że jeśli nie jesteście przyparci do muru, to niemal w każdej sytuacji warto obecnie dopłacić do tych słuchawek, a dwójki po prostu pominąć. O nich też nagrałem film. O, tutaj jest. To jest wybór z kategorii, jeśli nie chcesz zastanawiać się, czy ci czegoś zabraknie, bierz Pro dwójki. Za sprawą wbudowanego chipu H dwa ten model nieco wyprzedził resztę stawki, włącznie z Maxami. Dzięki niemu opóźnienie dźwięku jest subtelnie mniejsze. Nie jest to różnica o charakterze krytycznym, ale zajawkowicze to wyłapią. Poza tym dochodzi tryb adaptacyjny wraz z wykrywaniem rozmów, który ładnych kilka miesięcy po premierze został przez aktualizację dodany do tych słuchawek. Zdania są tu podzielone. Chyba większość osób z tego trybu nie korzysta, ale ja znajduję dla niego zastosowanie. W bardzo głośnym otoczeniu, a ostatnio miałem okazję przetestować to na turnieju siatkówki, lepiej sprawdzał się właśnie tryb adaptacyjny, wyciszając hałas w punkt, gdzie klasyczny tryb tłumienia robił to zbyt agresywnie, powodując po prostu dyskomfort. Mam wrażenie, że to właśnie ten tryb najlepiej sprawdza się w komunikacji lub innych miejscach, gdzie hałas jest bardzo duży. Jednak głównym plusem Pro dwójek jest kombinacja jakości oferowanego dźwięku i ich mobilności. To słuchawki, które będziecie zabierać ze sobą praktycznie wszędzie, podczas gdy Maxów czasami nie będzie Wam się chciało brać.
Wspominam o tym dlatego, że miałem sporo pytań, czy warto dopłacać do Maxów i uważam, że to nie do końca jest ta droga, bo to kompletnie inny produkt. Wydaje mi się, że Maxy mogą być uzupełnieniem dla małych AirPodsów, już nieważne, czy to będą trójki, czy model Pro, bo zwyczajnie, tak bez ogródek mówiąc, Maxy są klocami i nie są odporne na wilgoć, co w warunkach przemieszczania się przez miasto no nie będzie zbyt komfortowe. Dlatego gdybym miał wybrać jeden model dla siebie, pewnie wziąłbym Pro dwójki. Moja praktyka pokazuje, że muzyka i filmy oglądane w domu w stu procentach są zdominowane przez Maxy, ale już plener to całkowita dominacja mniejszego modelu. Co do samego dźwięku, to o ile w przypadku trójek nie jest to tak istotne, tak dokanałowe AirPodsy warto łączyć z odtwarzaniem muzyki albo z Apple Music, albo alternatywnie z Tidala. Wyczujecie tu różnicę w jakości plików, a Spotify oczywiście też tu Wam jako tako zagra, ale to nie jest kres możliwości tych słuchawek. Poza tym, dopóki nie zestawiłem ich bezpośrednio z Maxami, miałem poczucie, że grają dość równo, nie akcentując zanadto żadnego pasma, ale jednak mają tendencję do wypychania nieco do przodu ludzkiego głosu oraz są jaśniejsze, czyli mają mocniej zaakcentowane tony wysokie. Jeśli więc słuchacie dużo gatunków w rodzaju rocka czy brzmieni jeszcze cięższych, a przy tym robicie to głośno, co bardziej wrażliwi mogą mieć poczucie, że są zbyt ofensywne, a na dłuższą metę odrobinę męczące. Z tego samego powodu widzę po sobie, że najczęściej słucham w nich muzyki na maksymalnie siedemdziesięciu procentach głośności, bo potem robią się odrobinę zbyt krzykliwe, ale jednocześnie muszę docenić, że nawet na niskiej głośności naprawdę dużo tu słychać, co nie jest takie oczywiste. Maxy pod tym względem są trochę gorsze, a AirPods trzy już wyraźnie odstają w wieczornych cichych odsłuchach. Z praktycznych rzeczy dodam, że u mnie sprawdza się ładowanie za pomocą ładowarki od Apple Watcha. Naprawdę często z tego korzystam i w sumie to jest to moje główne źródło prądu dla tych słuchawek, więc jeśli ktoś z Was taką posiada, może być to dla niego mały kamyczek na plus. Zatem jeśli potrzebujecie maksymalnej mobilności, łącząc to z głębokim, pełnozakresowym dźwiękiem i inteligentnymi funkcjami zarządzania dźwiękiem otoczenia, to wybór jest jeden i są to właśnie te słuchawki. Nie bez znaczenia jest też prawdopodobieństwo, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku nowy iPhone też dostanie chip H dwa, co miałoby odblokować bezprzewodową komunikację bezstratną, a to z kolei ponownie wyciągnie brzmienie piętro wyżej. Dziś bez rąbania drewna. No więc dla kogo są Maxy? Nie dla każdego, choćby ze względu na ich cenę, ale tu zacznę właśnie od niej. A to dlatego, że na tym etapie ich zakup polecam tylko w przypadku, jeśli znajdziecie je gdzieś w okolicy dwóch tysięcy złotych i to można uznać za okazję. Sam kupiłem swoją parę w podobnej kwocie, a nawet nieco taniej, ale miałem jeszcze różne bony zniżkowe. No po prostu się udało. Natomiast kupowanie ich obecnie w cenie zbliżonej do regularnej, czy nawet za okolice dwóch i pół tysiąca złotych uważam To za mało opłacalne. Wszystko dlatego, że ten model już naprawdę zbliża się do krańca cyklu swojego życia i już w tym roku spodziewałem się, że dojdzie do ich odświeżenia, że pojawi się chip H dwa z obsługą bezstratnego audio i innymi funkcjami znanymi już z modelu Pro dwa, że dojdzie gniazdo U S B C, że wreszcie te słuchawki dostaną w pełni kryty pokrowiec, na jaki zasługują i że zostanie usunięty ten lekki błąd konstrukcyjny, który powodował, że muszle się o siebie obijają podczas wyciągania słuchawek z etui. Wydaje się, że to już musi się wydarzyć w najbliższym czasie i z tego powodu pakowanie teraz dużych kwot w model, który lada moment dostanie swojego następcę, zdaje się być mało opłacalne. Natomiast już odkładając ten kontekst na bok, mogę powiedzieć, że jeśli weźmiemy pod uwagę kwestie czysto soniczne, to Maxy pozostają najlepiej brzmiącymi AirPodsami. Mają najlepszą stereofonię, lepszą niż w Pro dwójkach. Bardzo równe strojenie, przez co nawet bardzo głośne słuchanie nie powoduje dyskomfortu, tylko pozwala łapać detale dźwięku. One grają niezwykle dojrzale i są pod tym względem wzorcem. Poza tym bardzo ważną umiejętnością, którą Maxy mają, a pozostałe AirPodsy nie, jest umiejętność zatrzęsienia małżowinami usznymi, kiedy pojawia się niskie uderzenie basu, czy to w muzyce, czy w filmach. To jest trochę substytut uczucia, jakie ma się przy dużych głośnikach stereo, gdzie gra całe pomieszczenie, a fale dźwiękowe można poczuć na własnym ciele. Tu, ale w skali mikro, dzieje się to samo wokół naszych uszu i to jest bardzo spektakularne i przyjemne uczucie. AirPodsy Pro dwa odtwarzają falę basową bardzo lokalnie w głębi kanału słuchowego, co też daje fajny efekt, ale nie można tego porównać z Maxami. Poza tym na przestrzeni półtora roku, kiedy z nich korzystam, doceniłem możliwość ich podłączenia po kablu do MacBooka, a kiedy pojawiła się u mnie czternastka z mocnym wyjściem słuchawkowym, to doceniłem to jeszcze bardziej. W każdym razie poza możliwością wyciągnięcia z tych słuchawek jeszcze więcej w takim połączeniu, innym benefitem jest brak opóźnienia dźwięku względem obrazu, co przy montażu jest nieocenione. Pamiętam, jak przy ich pierwszej recenzji wspomniałem, że opóźnienie jest na tyle małe, że montuję w nich filmy bezprzewodowo, ale teraz trochę muszę zrewidować to zdanie, bo po tym jak moje wymagania względem precyzji montowania wzrosły, a synchronizacja przebitek z muzyką weszła na ten wyższy poziom, to okazało się, że połączenie bezprzewodowe to za mało i wtedy pojawił się kabel. I tu duży minus za to, że trzeba go dokupić oddzielnie, jest lichy i każe na siebie bardzo uważać, żeby go nie uszkodzić. No i nie jest tani. Ja swój dokupiłem za sto dwadzieścia złotych. Maxy mają też świetne A N C, choć odrobinę gorsze niż w modelu Pro. Mają za to lepszy tryb transparentny, choć różnice są subtelne. No i jeszcze o sterowaniu zapomniałem. Wydaje mi się, że jest ono najwygodniejsze spośród wszystkich słuchawek od Apple, a wykorzystanie koronki, tylko większej niż w Watchu, do obsługi głośności i przełączania utworów jest absolutnym majstersztykiem. Generalnie, tak jak wspomniałem wcześniej, traktowałbym je mimo wszystko jako produkt do domu, bo widzę po sobie, że kiedy z niego wychodzę, najczęściej w kieszeni spodni, torby czy plecaka lądują Pro dwójki.
To wybór bezpieczny i wygodny. Hardware wymyślony pod kątem pracy ściśle ze sobą, ale nie jest też tak, że połączenie jest zawsze bezbłędne, ale tu na pewno tych połączeniowych niespodzianek doświadczycie najmniej. Na pewno zdarzy się Wam, że pracując na komputerze w słuchawkach, kiedy nagle ktoś do Was zadzwoni i połączenie odbierzecie właśnie na MacBooku, to dźwięk nie zawsze automatycznie przełączy się na słuchawki, a poleci z głośników laptopa. Podobnie zresztą sytuacja wygląda z Watchem. Tu też zdarzają się kwiatki, czyli no nie zawsze jest tak różowo. Niemniej jak tak patrzę po swoich znajomych i również po sobie, to ta powszechna integracja słuchawek z iPhone'em, iPadem czy MacBookiem jest uzależniająca i powoduje, że nie szukasz przygód za płotem, a przez to, że AirPodsy stały się teraz całą rodziną słuchawek, łatwiej o dobranie modelu odpowiedniego dla siebie. A poza tym ostatnio odkrywam na nowo wieczorne oglądanie filmów dzięki Apple T V, które można sparować z dowolnymi AirPodsami i uważam, że Pro dwójki bądź Maxy w połączeniu z tą przystawką oraz z telewizorem mogą stanowić bardzo sensowny substytut kina domowego, które dodatkowo nie przeszkadza innym i nie zajmuje grama miejsca. Apple T V to koszt około dziewięćset złotych. AirPods Pro dwa to okolice tysiąca dwustu, czyli za dwa tysiące sto złotych mamy zestaw do naprawdę spektakularnego oglądania filmów bez przeszkadzania innym. Czy to słuchawki, które w swoich przedziałach cenowych są dźwiękowo wiodące? Na pewno nie. Choćby z powodu ograniczeń czysto technicznych, które nie pozwalają odtwarzać muzyki w sposób bezstratny, co przede wszystkim modele Pro i Max trzyma na lekko zaciągniętym ręcznym hamulcu. Niemniej są na tyle dobre, obudowane funkcjami dodatkowymi, mają bardzo utrwalony, klasyczny design, że łatwo się do nich przyzwyczaić. A wzornictwo Maxów jest chyba moim ulubionym spośród wszystkich dotychczas wypuszczonych produktów od Apple, przynajmniej tych, które posiadam. Może kiedyś dorobię się też najdroższego monitora od Apple. Mam nadzieję, że tym filmem ułatwię Wam wybór. No tak trochę nakieruję. Taki był cel. Liczę, że skutecznie osiągnięty. Pamiętajcie o sekcji komentarzy, a jeśli dotarliście do tego miejsca, to możecie zamieścić w nich wpis. Moje słuchawki, moja sprawa, twoja rzecz. A teraz powinienem powiedzieć, że idę posłuchać muzyki, ale chyba po prostu sobie pójdę. Ale wrócę. A na teraz czołem! Jeszcze jedno. Jeszcze przypomnę. Tylko nie kupujcie już tych podstawowych dwójek, ok?